Teraz wam pokażę lot z drona, jak to będzie wyglądać i czy wam się podoba z nowego drona nagrywki. Więc widzimy się teraz.
Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rąca, ale dobra i pachnąca. Ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć. Wódko ma, wódko ma, wódko ma, któż bez ciebie sobie w życiu radę da? Jesteś miła, chociaż rąca, ale dobra i pachnąca. Ja bez ciebie nie potrafię dłużej żyć.
Siemano, z tej strony Bartek. Długo odcinków nie było. To chyba z dwa miesiące, co? A tu nagrywam, widzicie już ładowarkę Kramer stoi. No i lampy z Agraledu, które powinny już być zamontowane dawno. I firma czeka pewnie i czeka, więc, ale nie pisze do mnie, że czemu filmów jeszcze nie ma z montażu lamp, bo też wysłali właśnie lampy do Kramera. Bardzo są podobne, takie same te lampy są jak te żarówkowe. A one są słabe, czasami w nocy, no w sezon na pewno jak ładujemy zboże, to używamy tych lamp, bo na noc ładujemy, a rano jeszcze po kursie, po dwa kursy zrobimy przed koszeniem, jak w tym, w tym roku to robiliśmy. A przyszły do mnie dwie paczki, jedna paczka została już rozpakowana, największą zostawimy na koniec. A filmów nie nagrywałem, bo jak wiecie, to ja byłem u Jarka, na wykopkach pomagałem, potem od Jarka przysz-, poszedłem do większego gospodarstwa też robić przy wykopkach, no i trochę tak czasu poszło. Z dwa miesiące posz-, przy ziemniakach byłem, no trochę min-, minęło czasu, nie powiem, że nie. A już też widziałem, że prywatnie co niektórzy do mnie piszą, kiedy ty film nagrasz. No, a ja tak właśnie zlekceważyłem was, że to jest szok, że zostawiłem kanał. Ciekawe jak teraz od, z odebraniem, czy dużo osób przyjdzie obejrzeć jeszcze mnie, czy już zapomniało. Więc tak, one są, o, kurde, te same. Te same. Nie wiem, czy widzicie, chyba dobrze kamerę mam ustawioną. To są, co to jest? Hella, Hella chyba. A te są krawery, krawery to są. To w John Deere są krawery, tak samo ładnie świecą. Zaraz zobaczymy. No to się po prostu, o, patrzcie. O, odpina. Ja tak podepnę zaraz kolejną, tylko może którąś Jakoś tak, żeby nie spadło. I zapalimy, jak świeci ta jedna, a jak te żarówki świecą. O! Żeby to takie brudne nie było. Czy mokre. O, i, i wpinamy, zobaczcie. No nie, czekaj. Odwrotnie? Odwrotnie. O. No i już jest. No. Przypięło się. Teraz pójdziemy. Chyba nie spadnie. Pójdziemy, zapalimy, jak to świeci. Jestem sam ciekaw. Też chcieli mi wysłać naprzód, ale naprzód byłby większy problem w ogóle z lampami, bo one nie są w ogóle pod kramera, nie były. I tu bym musiał... O, bo to jest wpinane, a tamten nie był wpinany. Musiałbym jakieś okablowania, ja się na tym nie dotykam, bo ja nie jestem elektryk. Nie wiem, zapalimy wszystkie. Jak to będzie świecić? O, jak na razie żółto, jak widzicie. Idziemy do LEDu. O Jezu, od razu widać. Ten jest rozłączony. Jak widzicie. O. No nie powiem, ale chyba, <laughs> chyba radzi, co? O, mnie, ale w oczy daje. No daje, daje. O kurde. Biało mam, jakbym Jezusa ujrzał. Dobra, gasimy. Ja się nie widzę. Właśnie, to, to są fendowskie lampy ogólnie, się tak dowiedziałem. To są z Fenda. Ale nie, bo ja Fendów nigdy nie widziałem, znaczy widziałem, widziałem na oczy, ale nie pracowałem nimi. Jeszcze nie miałem możliwości pracować Fendami. Więc nie powiem, jak to działa. Jak, jak czy jakie tam są. Moc ich jest pięćdziesiąt pięć watów, lumeny sześć i pół tysiąca, volt, volty dziesięć trzydzieści watów, voltage, no wejdziecie tu na stronę AgraLEDu, o pięćdziesiąt pięć watów. One są bardzo mocne. A to mi chyba nie będzie potrzebne. <laughs> Nie, jak tam pasuje, to i niepotrzebne i to. I tak tu stare włożymy. No, stare włożymy do tego. Ale wiecie co zrobimy? Dobra, otworzymy tą drugą paczkę. Zobaczycie, za niedługo coś może jeszcze nagram w tym roku. Może się coś uda. Mam zaproszenie na kukurydzę do znajomego. Ale pogoda sama nie dopisuje, jak widzicie. Śnieg na piasku jeszcze został. Co oni tutaj wysłali? Znaczy wysłały dziewczyny. O, tak tu. O, lampy Kramer. My mamy C R dziesięć, dziesięć dwadzieścia dwa na sześćdziesiąt. To chyba są fendowskie, jak mi się zdaje. To w ogóle chyba wszystkie od Fenda. O, dziękujemy, że jesteś z nami. No i Fendt jest, no nie? Na zdjęciu. dziesięć procent zniżki na kolejne zakupy powyżej sześćset czterdzieści dziewięć złotych. Kod rabatowy AgraLED piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja też mam kod rabatowy swój do końca grudnia, więc możecie kupić jakiś... A ja nie wiem, do czego to jest.
No, nie wiem. <laughs> Dobra, będziemy rozkręcać lampy, która byłaby najbardziej, najmniej potrzebna. Muszę na pewno wziąć drabinkę, bo jestem mały <laughs> i nie dosięgnę, a ja nie będę wchodził, bo trochę kramerek został umyty na zimę, no i się ubrudził. To już było robione trochę nim. Porozkręcamy lampy. Bo podstawa będzie ta sama. Czekaj, tylko... Nie, wszystkie? Nie. Czekaj, a tu jest inny klucz. No, te na górze, o, te są na większą śrubę. O, to są na szesnastki. O Jezu. No, tu jest na siedemnaście, a tam jest na trzynaście, mi się zdaje. Czekaj, czemu ja to w ogóle odkręcam, jak ja powinienem tamto odkręcać? Całą podstawę odkręciłem. A zostawię tak, jak powinno być ustawione. Bartek, Bartek. Ty się znasz. Dobra. Nie, no to wszystkie tutaj będzie na trzynaście chyba. No, no, po bokach. No dobra. No jesteśmy. No jesteśmy. Wziąłem sobie drabinkę. Odkręcimy. O. Nie, teraz dokręcam. O. Trzynastka. <clears throat> Ciągle przeziębienie trzyma mnie. Ja pierdzielę. Co to jest za pogoda? Dobra, to i tak muszę odpiąć. Odpiąć. O, od razu za zacznę montować się, wiecie? To będzie bez sensu, że drabinę z powrotem. O, oj, kamera chyba, nie wiem, czy <laughs> widzieliście coś. Antenę nagrywa. To jest fajne, że to od razu przejściówka jest, bo to jest ee, wejście Deutsch, Deutsch, De, Deutsch. Chyba Deutsch się mówi. No jak prawie niemiecki. O. Deutscha. O. No i wyciągamy. No, jeszcze z drabiny spadnę. I będzie po zawodach. Woda jakaś jest na tej lampie. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Przepraszam, dziewięć lamp. Jak ja to policzyłem? O, to było <laughs> otwarte i nie policzyłem. Dziewięć lamp, jednak się pomyliłem. Kurde. Dziewięć lamp mamy. Będzie pasować wszystko do ładowarki Kramera. No, ta podstawa chyba nie będzie mi potrzebna tak naprawdę. Bo mam. Wezmę z tą starą.
No, nie będzie potrzebna. Jak się coś urwie czy coś, na zapas będzie. No tak. O, przemot. Ty, ale to jest cięższe, a jaka ta jest leciutka. Teraz to poczułem w rękach. O. No i założymy tu z powrotem. Podkładka sprężynowa. Widzę jest. O. To jest fajne, bo ogólnie na stronie jak wejdziecie z Agra, na AgraLED, to ma, możecie, jest taka możliwość wpisania właśnie swojego dane, swój dany model ciągnika. Na przykład, nie wiem, John Deere'a macie i wpisujecie model, jaki, jaki wy macie. To ta lampa nie chce wejść? O. I wpisujecie na przykład, nie wiem, John Deere sześć sto siedemdziesiąt pięć M. I nie wiem, czy M K S akurat, ale chyba wszystkie są. John Deere, Case'y, New Hollandy, Valtry. Yy, chyba dużo jest na stronie ogólnie. Więc nawet nie ma problemu, żeby jeszcze jej nie porysować. To za... Niech folia jest. Dużo jest. Cały czas wprowadzają jakiś, jakąś daną markę. Chyba nawet do Ursusa już są lampy. Trzeba odwrócić. O, wpięło się. Może trochę wiaterek wiać. Będę tam dla was nagrywał, nie martwcie się. Na razie musi się wszystko ustawić. Muszę... Yy, jestem w, w realizacji robienia prawojazdów na C plus E. Więc też możecie napisać w komentarzu, jaka dobra marka te, e, ciężarówki byłaby. I ściągamy. O, jest. Jak to wygląda pięknie. Ładnie. To tak samo wygląda jak tu i tam, tylko że tam jeszcze jest chyba firma. A, AgraLED to jednak porządne ma. Jeszcze w John Deere nic się nie stało, żadna lampa się, L E D się nie zepsuł. Wszystko chodzi jak ta lala. I oby jak najdłużej służyło. No tak wyciągam te lampy i teraz zobaczyłem, że jeszcze czapki dostałem. O, jak widzicie, trzy czapki. Wiedzą, że jest ja, brat i tata. I dali nam trzy czapeczki z Agraledu. AgraLED, jak widzicie. Ale mięciutka to tylko. Fajna. Będę miał w czym w zimę chodzić. Tak samo zapaszki mam w samochodzie z Agraledo.
O. Do domu zabiorę. Wyciągniemy tylko te wszystkie lampy. Zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i siódma tam jest do, montowa- do zamontowania. To... Ale je zostawię, co nie? Te lampy stare.
Pewnie, no przecież tylko, tylko same wtyczki.
Chyba że ktoś będzie chętny.
No pewnie, weź je.
Ktoś może chce?
No, tylko wtyczki musi mieć do nich, nie?
No.
Bo one po prostu kable nie wystawiają, wtyczka musi być.
No mogę z kablem nawet dać.
A to jest kabel.
Mam. A ja mam normalnie tutaj wyjściu.
A,
Po co mi to? Jak ja tam.
a tu są kable w każdej.
Tak.
Pewnie, że trzeba.
No, jak ktoś chce.
No.
Napisze do mnie na Messengera. Tylko że nie na prywatnym, tylko na e, moim, na mojej stronie w Facebooku.
No.
O.
dziewięć lamp po pięć dych, cztery i pół stówy, plus wysyłka.
Pięć tych myślisz, że są warte?
No a jak?
W sumie to są nowe lampy.
No. Razem z wtyczką ładnie zapakowana, o proszę.
No, o. No jak nówka, kurwa.
No jak?
Będzie, ktoś może, no jeszcze, może ktoś będzie wymagał, proszę mi je umyć, bo są brudne.
Nie, no to jest wtyczka, ona pasuje ta wtyczka tam przecież, bo tu, tu wykorzystujesz.
Tak.
I sobie, i sobie może podłączyć, bo kabel, wtyczka jest, od, kabel wystaje i wtedy sobie zalutuje do, do... Chyba że ma takie wtyczki.
Może ma. No ogól, ak, e, chyba grupa Akko ma Deutscha.
No to, to, to nie ma problemu, to wyślesz go plus chyba dwie dychy przesyłka, nie?
No.
Po pięć dych i jak ktoś jest chętny, to, to ją pylisz.
Chyba.
No ale pierw musisz te zamontować.
Może ktoś ma starego Kramera?
zamontować.
Kramera, który już lampy nie świecą, to te zmieni.
No ale też nie, że pojedynczo sprzedasz, tylko cały, cały komplet albo, albo wcale nie będziesz pojedynczo lamp y, kom, y, wysyłał.
No nie, no całościowo, no. No to ja tak, to ja wiem. No i co? No i już lampy są zamontowane. Sprawdzimy, jak świecą i jeszcze wam pokażę wtedy wieczorem, jak to będzie świeciło. Bo tak to za dnia to nie zobaczycie efektu. O, tak ledy świecą. A nie zapalałem tych dolnych. No, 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 szybko nagram, jak to wyglądało. Coś już yy, pokazuje komunikat, że bateria jest <laughs> zimna i wyłącza nagrywa. Dobra, coś wieczorem się nagra, bo się wyłącza coś kamera cały czas, zbyt zimno jest. No halo, halo, widzicie? Ściemniło się. Coś miałem problemy, bateria z, zimna i nie chciało nagrywać. Pisało zamarznięta bateria, nie wolno nagrywać. Ja się rozłączało od razu. Nie wiem jak to z tym, czy to w ogóle nagrywało? O, weź, wchodzimy do środka. Odpalimy, żeby chociaż trochę się ładował, bo już wtedy nagrywałem bez ładowania na zgaszonym. No i sprawdzamy, same ledy. Cyk. Uuu. Teraz drugie. To jest chyba góra. Nie góra. Teraz tył. Zobaczcie, jak to w środku wygląda. Ja pierdzielę. A i to jest maszt. O kurde. Podoba mi się.
No i skręcimy kłami. Niech się... Czy tu jeszcze coś włączę? Ta koguta oporowo. Hehe. O, ale tu oświetla, ja pierdzielę, ładnie. Jeszcze pewnie do regulacji będzie, wyżej czy niżej. Ale raczej montowałem tak jak było ostatnio, z starymi lampami. No dobra, wychodzimy teraz z zewnątrz, jak to będzie świeciło. pięćdziesiąt pięć watów, mówię wam. A, jeszcze wejdę do środka. Z tymi lampami, co tam się zastanawiałem, do czego to jest, to przyszła właśnie paczka do Jarka, do montażu. Ja się zastanawiałem, o co tu chodzi i rozumiecie to, że ja nawet nikt mi z rodziny nie powiedział, ani tata, ani mama, ani Adrian, nawet Przemek czy Milena nie powiedzieli, że przyszła do ciebie paczka z Agraledu i w ogóle nie wiedziałem, gdzie ona leży. Ja dzwonię do firmy i się zastanawiam, gdzie, o, gdzie jest ta paczka w końcu, czy ona przyszła, czy nie. A teraz dzisiaj rozmawiałem, właśnie dzisiaj jak teraz nagrywam, to nie wiem, kiedy ja wrzucę ten film. Jest środa i rozmawiamy. On i ta jak, pani Kasia, tak? Zapomniałem. Kasia i Magda mnie obsługują, ale Kasia nie wiem, czy jestem pewny. Mówią, że ósmego wysłali paczkę, a trzynastego przyjechała. I ja mówię, aha. A ja do Jarka mówię, no tydzień, dwa będzie pewnie oczekiwanie. I do tej pory nie przyszła paczka, już dwa miesiące minęło. I teraz tak patrzę, wtedy rozpakowujemy i tak patrzę, a to nie czasem do New Hollanda? Pasuje wszystko do New Hollanda? O co tu chodzi, mówię. Ja pierdzielę. No dobra. A, e, ja myślałem, że to kurde, to nie Kramera jeszcze wysłali, wysłał AgraLed. Mówię, czemu tyle lamp mam? No nie wiedziałem. To paczka się znalazła obok drugiej paczki raptem, co szukałem. No dobra, wychodzimy na zewnątrz i teraz wam pokażę, jak świecą lampy pięćdziesiąt pięć watów. Nie wiem, ile tamte były żarówkowe, jak ile świecą, trzeba byłoby zobaczyć w podstawie Kramera, bo to są podstawowe. Pewnie da się zamówić Kramera jeszcze na LEDach, ale to pewnie się dopłaca, a nikt nie dopłaca. Więc zobaczcie, jak to świeci ładnie w nocy. Zaraz dron odpalę i zobaczycie. Nie wiem, czy wam się podobało, jak ten, tym dronem już latałem za dnia. Zaraz włączę go, ale mi to razi po oczach. Mocne, no. Nie wiem, jak z drona widać było, mi się zdaje, że ładnie dron nagrywa. Bo teraz nowe i dru-, nowszy model mam drona, nie czwórkę, tylko piątkę. Jestem z niego jak na razie zadowolony, tylko trzeba ogarnąć go. No, tak ładnie właśnie się prezentują lampy z Agraledu Kramer. O, sma-, centralne smarowanie sobie chyba chodzi, no, beczka się kręci. No i co? Ja się z wami będę żegnał. No i idziemy. Koniec pokazów. Idziemy schować maszynę. Ładnie świecą, wszystko LEDowe, wszystkie lampy są podłączone, <laughs> ma chyba mam nadzieję. Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery na maście. Pięć, sześć, siedem, osiem. No i dziewiąta jest przy kierunkowskazie. No to wszystkie świecą. Mocne są, ło. To no.
Ach. Puszczamy. Człowiek przyzwyczajony do Manitou był, znaczy jest. Trzeba się przyzwyczaić znowu na Kramera. Bo trochę inaczej tam się jeździło. Zarąbiście świecą. Pamiętajcie, że z kodem czakon dziesięć macie dziesięć procent rabatu na każdą lampę, na każde lampy do swoich ciągników i również na sklepie macie wszystko, taki konfigurator ciągników, wpisujecie swój dany model ciągnika, kombajnu chyba nawet też są kombajny. No i zamawiacie i macie cały komplet tam, nawet nie musicie szukać do danego modelu. O. No i co, gasimy. Koniec tej zabawy. O. No i dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.